Witajcie Grzesiu i Lesiu. Mówię wam, masakra, człowiek już wraca do codzienności, a tu go znowu wzywają. Nie wiecie nawet, jak się denerwuję, jest szansa, że odpadnę. A w dodatku każą mi własnostopnie pójść po wrzoda. Ale czy wy mnie słuchacie? Ech, ech. Ciało jeszcze świeże, to oznacza, że wrzód jest w domku. Świetnie, nie będę musiał znowu go ganiać po górach. Hej wrzód, to już czas na ulubioną postać. Gotowy?
Ale fajnie!
Kurka wodna, to już drugi kamerzysta, który zapewne umrze na krwotok mózgu. Xardas nas zabije. Lepiej się pośpieszmy, zanim się reszta zacznie niecierpliwić. A uciszcie te żaby. Jesteśmy na wizji, znaczy, witajcie wszyscy. Wybaczcie, że tak długo, ale dopiero co ja i Lee wyleczyliśmy się z tego okropnego kataru. Milton jednak wciąż terroryzuje obóz swoim kichaniem.
Nie chciałbym być teraz.
Polecałbym omijać go na mile, ale teraz do rzeczy. Na pewno jesteście ciekawi rezultatów. Mnie one też zaskoczyły. Co chwilę liczenia ktoś inny był zagrożony. Proszę bardzo, zobaczmy, czyja kolej. No i niestety ktoś musiał odpaść. Żegnamy się dzisiaj z Uszakiem, który nie przegrał wcale dużą ilością głosów, a sprawował się świetnie. Jako nagrodę pocieszenia podarowywujemy mu darmowy odstraszacz nieproszonych gości oraz zestaw małego alchemika.
Orzeźwiający smak zabawy zapewnia producent napojów Grappa.
Nadeszła pora na dzisiejszą konkurencję. Nasi ulubieńcy przejdą test swojej waleczności oraz odwagi. Całą trasę zaprezentuje wam Lee. Właśnie, i gdzie on jest, miał tu się pojawić dawno temu. O, jest. W takim razie Lee zajmie się całą resztą.
Kapitanie, Uszak widzieć ląd.
Świetnie, już się bałem, że nie zdążymy przypłynąć przez te roboty drogowe. Szkoda statku, ale cóż, tak to jest, jak się pędzi z prędkością 1000 sznurówek, znaczy węzłów. Zacznijmy więc od krótkiego opisu trasy. Omijając nieznośne jaszczury, nasi zawodnicy będą musieli dostać się do jaskini. Następnie używając swoich umiejętności przedostać się na sam jej koniec. Wydaje się proste? Wcale takie nie jest. Zaczynajmy. Pierwszy będzie Diego, w nagrodę, że przyprowadził dobrowolnie Wrzoda.
Niech mnie kwas zaleje, mają tu maga, nie mam z nim szans w otwartym starciu. Muszę coś wykombinować, i chyba wiem co. Sam nosiłem te beczki przy wejściu. Świetnie, nikt ich nie ruszał.
Co to ma być? Bezczeszczenie szkieletów moich ludzi nie ujdzie ci na sucho. W dodatku przerwałeś moje plany zawładnięcia światem. Zaraz powąchasz kwiatki od dołu.
Najpierw mnie złap, łysa czacho, hehe.
Sam się prosiłeś, człowieczku. Mamy cię, PN.
They've got a power and a force that you've never seen before. They've got the ability to morph and to even up the score. No one can ever take them down. The power lies on their side. Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers! Mighty Morphin Power Rangers!
Jestem hardcorem.